Cześć, siemanko, z tej strony Nekroman i jesteśmy w kolejnym odcinku na moim kanale i jest ze mną Star.
trzy dziewięć zero zero, tak, witam.
No i dzisiaj jesteśmy w Overcook. Eee,
Niemiecka szkoła.
więc ten... Więc przypadkowo włączyłem <laughs> kontynuuj. Próbowałem już to ten, a chciałem od początku. Więc chwilę, chwilę. Dobra.
Coś
Tylko mów trochę głośniej może. Dobra. Więc za chwilę zaczynamy. No, instruktaż, zaczynamy.
O co w tym chodzi?
Nie, nie jest. Zaraz po herbatce. Wreszcie!
U Ye Mo Ya Ye U Mo Ya U
Tak długo czekałem na ten moment. Zadaliście sobie tyle trudu, aby zdobyć kulinarnego Nobla.
U Ye Mo Ya Ye U
Kevin, spójrz tylko. Oto słynny Nekro mianow... Mia... Mniam, mniam ikona. Hał.
Hey
Co? Hał.
O Ye Ya Do O Ye
Co masz na myśli, mówiąc, że to niebezpieczne? Nie wygłupiaj się.
Ye Mo Ya Ye O Ye Ya Do
Ta książka zawiera sekrety przepisów na osiągnięcie mistrzostwa w gotowaniu.
O Ye Ya Do O Ye Ma Ya
W wielkim mi, mi, misce rozpuścić cukier w ciepłej wodzie, a następnie wymieszać w, z drożdżami.
Ye Mo Ya Ye O Ye Ya Do
Pozosta- pozostaw do wyrośnięcia, aż drożdże zaczną przypominać gęstą, kremową pianę. Hał.
O Ye Ya Do
Dodaj sól i olej, a następnie dodaj mąkę.
U Ye Mo Ya Ye
Ugnieć ciasto i przy, przykryj wilgotn, wilgotną ście, ścieraczką.
Ścieraczka. O ty mi to pomijasz?
Hey Mo Ya
Pozostaw do wyrośnięcia.
O ye ya do
Rośnie i rośnie. Aha, he?
A O ya ye wo
Nie, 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 to nie tak miało być. To niemożliwe.
U ye
Drożdżomobie! Nie. Dobra, ty zajmij, ja się zajmę krojeniem. Dobra, a ty zajmiesz się krojeniem, okej?
O ye ya do O ye ma ya ye wo ya ye ye
Akurat Nekro, to ja chcę zrobić szybko właśnie do
ye wo ya ye o.
do przygotujcie.
Dobra, ale muszę głośniej, proszę. Em, do... <laughs> Nie, teraz ciszej. Dobra, dobra.
Nie, nie wiem, nie!
O nie! Ja... Masz. Krój. Spokojnie, nauczymy się. O kurde. E. A Q się rzuca. No, jak ja. Krój to! Górkę już mogę się nawet podać. No, mamy Overcook jeden na konsoli, ale nie wiem gdzie. Sieka? E. Nie. Q. Dobra, połóż na ten talerz. No, ej, już trochę nauczony jestem. Dobra, już krójkę. Przygotowywanie. E. Mamy osiem tylko złotych. No połóż jeszcze. Jeszcze pomidor. No nie, bo już opanowałem.
Ja, ja zawsze jestem przed się
No to możesz bez myszki, możesz odłożyć sobie myszkę, bo i tak myszką nic nie robisz. Ale możesz też zmienić sobie, że przed myszką bierzesz i myszką kroisz. Do E. No. To to możesz zmienić nagle.
Wiesz to!
Tylko chcesz to zmienić, bo wtedy zacznie nam się liczyć, no. No to dawaj. Escape. I musisz tylko siekanie przykład, którym chcesz na przykład siekać. No i ty musisz drugim. No i teraz zastosuj. Sobie możesz tak grać.
Dobra, już zaczynamy, bo już jest na czas. Będzie. A, bo będzie oku... Nie, jeszcze z ogórkiem. No tak. Mamy trzy ogórki. No, krój, krój. No, ale podasz tą sałatę już na talerz.
Sterowanie na konto. Nie jeszcze górę?
No dobra, nie ma minut jeszcze. Za chwilę będziesz musiał szybko zrobić. Będziemy robić po kolei zamówienia. Uwaga. Zaczynamy na czas, szybko. Robimy. Sałata. Ja już jestem... Sałata, pomidor.